Maszyna do napełniania pomp perystaltycznych i miska może uszczelniać sprzęt. Regulacja przepływu maszyny do napełniania pomp perystaltycznych jest stabilna i dokładna, mniej niż jeden procent ujemnego lub dodatniego odchylenia. Może napełniać większość rodzajów płynów, takich jak różne farmaceutyki, chemikalia, kosmetyki, żywność i inne nieziarniste płyny. Zmywalna maszyna do zgrzewania serwo o stałej prędkości, łącznie cztery rolki zszywające są uzupełniane w tym samym czasie, aby zapewnić wysoką wydajność zgrzewania. Ma zastosowanie do puszek, puszek aluminiowych, puszek z tworzyw sztucznych i puszek papierowych, jest idealnym urządzeniem do pakowania żywności, napojów.